No i meldujemy się na Turbaczu. Trzeci raz zdobywam rowerem tą górę. Jest zarąbiście. Dzień dobry. Dzień dobry.
Don't be afraid of the dark, be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. In the morning it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark, be careful with stars. Not every light is gonna guide you.
Jest pięknie. Cześć. Sobota, dwudziestego czwartego sierpnia. Jesteśmy z Ewą w górach. Jedziemy na dzisiejszą pętelkę. Jesteśmy w Gorcach. Wystartowaliśmy z Obidowej. Jesteśmy już na trasie Olimpijczyków. Kawałek przed Turbaczem. Trasa ta się kończy, dobija do głównego szlaku Beskidzkiego. Pojedziemy sobie do schroniska, ocenimy sytuację. Jak nie będzie dużo ludzi, to wjedziemy sobie na szczyt. Od samego początku mamy cały czas podjazd. Na dziesięciu kilometrach zrobimy prawie sześćset metrów przewyższenia. Kolejny wspólny wyjazd w góry na rower. Trasa Olimpijczyków, dla tych, którzy o niej nie słyszeli i nie wiedzą, jest to trasa narciarska. Nachylenie na razie nie jest duże, od czterech do sześciu, siedmiu procent. Natomiast jak za tysiąc osiemset metrów odbijemy w lewo, tam zrobi się zdecydowanie stromiej.
Troszkę pochlapało w butki. Jest przyjemnie. Umyjemy sobie opony przy okazji. Schłodzimy sobie łydki. Za nami trzy i pół kilometra i sto dwadzieścia metrów przewyższenia. Słyszę tutaj już, jak Ewa mówi, jak pięknie. Zgadzam się z nią. Natomiast jak wyjedziemy trochę ponad ten las, będzie jeszcze piękniej. No i zrobiło się stromo. Jest dziś ciepło. Na tą chwilę dwadzieścia pięć stopni. Jest dużo lepiej niż w ubiegły piątek. Końcówka stromego nachylenia. Za niedługo się troszkę zrobi łagodniej. Będzie lżej. Niecałe sześć kilometrów i niecałe trzysta metrów przewyższenia do Turbacza. Ale tu jest fajnie w tym lasku między drzewami. Schowani jesteśmy od słońca. Jest bardzo przyjemnie. Za niewiele ponad dwa kilometry będziemy odbijać na szlak czerwony. Przed skrzyżowaniem z czerwonym szlakiem zrobi się jeszcze bardzo stromo. To jakieś terenówki rozryły. Troszkę błota. A bez błota to nie robota. Szczególnie w górach. Minęliśmy przed chwilką okienko widokowe. Widać za mgłą Tatry. Gdyby była lepsza przejrzystość, byłby świetny widok. Trochę rozryta ta droga. Beztroska jazda powoli się kończy. Widać już przed nami podjazd. Na wykresie zrobiło się bordowo. Nie będzie on długi, ale z tego co widać będzie stromy. Po naszej prawej stronie prześwitują Tatry. Nie będę kierował tam kamery, bo nie będzie ich widać. Okiem trudno je dostrzec, tak słaba jest przejrzystość powietrza, więc nie ma szans, żeby w kamerze to zobaczyć.
Tak jak często powtarzam, w górach bywa i tak, że nawet mimo posiadania elektryka trzeba rower wpychać. Zamieniliśmy się z Ewą na rowery. Ewa jeszcze nie do końca radzi sobie z trybem Walk Assist. Ostatnie metry podjazdu na Solisko. Fragment ten pokazuje, że ludzka pamięć jest zawodna. Nie pamiętałem tego fragmentu. Wydawało mi się, że tu cały czas się jedzie taką drogą wymieszaną z szutru i kamieni. Mamy to. Teraz kawałek w dół i później podjazd do czerwonego szlaku. Opuszczamy szczyt Solnisko i zjeżdżamy w dół, żeby móc zacząć kolejny podjazd, który już widać tutaj po lewej stronie. Znowu rozryte straszliwie. Tego podjazdu, który przed nami, nie zapomniałem, pamiętałem, że on będzie. dwa i pół kilometra i sto czterdzieści cztery metry przewyższenia do Turbacza. Stamtąd jedziemy, a jeszcze chwilę temu byliśmy na tym szczycie, na Solnisku. O, końcóweczka jest stroma i dojeżdżamy powoli do szlaku. Zmień sobie tryb, przerzutkę i kręć. Łopanie. Dobry. Uff.
Wiesz co, nie wiem, ja tu się chyba nie zmieszczę. A może? Ja przejadę, ty se przeprowadź. Cześć, dzień dobry. Jesteśmy już na czerwonym szlaku. Niecałe dwa kilometry i sto dziesięć metrów przewyższenia do szczytu Turbacz. Trudny kawałek za nami. Wprowadziłem rower. Ewie było ciężko wprowadzić elektryka. To wsiadłem i wjechałem. Nie ma porównania, jeżeli chodzi o jazdę w górach. Analog elektryk, jeżeli chodzi o podjazdy.
Do so I keep to myself. I feel like I'm falling in and out of consciousness. Yeah. Now we're starting to talk, let's kill it.
Za sześćset pięćdziesiąt metrów dotrzemy do schroniska. Zrobimy sobie tam przerwę.
Can we stay on topic? I feel like we lost it. Feel like we lost it. Take my love, don't waste it. Even though I don't mind waiting. Late test my mind racing.
Aktualna wysokość tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. No i przed nami schronisko na Turbaczu. Robimy sobie przerwę. Trzeba się czegoś napić. Jedziemy na Turbacz. Schronisko za nami. Dzień dobry, dziękuję.
Proszę, proszę, atakuj, atakuj.
Dzięki, miłego. I praktycznie szczyt przed nami. Dzień dobry. Oj, dajesz młody, dajesz, dajesz. Poszło. No i meldujemy się na Turbaczu. Trzeci raz zdobywam rowerem tą górę. Zarąbiście. Dzień dobry. Dzień dobry. Jeszcze szczyt Turbacz od strony szlaku czerwonego, po przeciwnej stronie schroniska. Proszę, proszę sobie śmiało tu iść, ja tutaj stanę sobie z boczku, o, Państwo sobie przejdą. No i schronisko przed nami.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Objeżdżamy sobie boczkiem schronisko. Jedziemy na Halę Długą, już ją widać. A my sobie ją objedziemy tutaj tędy. Piękny widok. No ty w tych rynienkach tylko uważaj, Ewcia, żeby cię nie pociągło. Bardzo fajne miejsce. Sam tutaj byłem ostatniego dnia maja dwa tysiące dwudziestego roku. Jechałem wtedy z Rdzawki w stronę Lubania. Natomiast warunki pogodowe były tak niesprzyjające, że ciągle padał deszcz. Nie dojechałem do Lubania, zjechałem z Przełęczy Knurowskiej do Knurowa. Gdyby dziś przejrzystość powietrza była dobra, to widoczki mielibyśmy prima sort. I tak nie możemy narzekać, bo coś tam widać. Jednak to, co widzimy, jest za taką mgiełką. Najbardziej stromy fragment podjazdu za nami. Teraz już będzie dość łagodnie.
You have your way, and it's making me weaken. You and your stardust, walking like that. It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do.
Ostatnie metry do kapliczki.
Sets my body on fire,
Fajnie, bo w cieniu.
gives me shivers like you. Oh no,
Za dziewięćset metrów osiągniemy kolejny punkt dzisiejszej wycieczki, czyli kapliczkę Bulandy.
how I try to sleep in my mind, got a hold of me, and now I wake I'm all black.
I jeszcze końcóweczka jest pod górkę. Jest dość znaczne nachylenie, natomiast podjazd jest krótki.
God knows I try to resist, but you're pulling me closer. Oh, I
Za dwieście metrów osiągniemy cel. Będziemy przy kapliczce. Zrobimy sobie tam przerwę. Trzeba zjeść jakiegoś batona.
do and no one
I osiągamy szczyt. Kapliczka Bulandy. Jest tu pięknie. Kiedyś tu byłem, to było mleko, była taka mgła wieczorem, że nic nie było widać. Dzień dobry. Jest pięknie. Ruszamy dalej. Ależ to było przyjemne. Przyjemnie spędzony czas w cieniu na ławeczce. Zaczynamy od podjazdu. Wracamy w stronę schroniska na Turbaczu. Do schroniska zostało nam trzy i pół kilometra. Za nami szesnaście kilometrów, na których zrobiliśmy siedemset trzy metry przewyższenia. Do końca trasy zostało nam pewnie drugie tyle dystansu i z dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższenia. Ewcia wypruła, to nawet zapachu spalonych tarcz nie czuję. Dogoniliśmy Ewcię. Jedziemy na razie zielonym szlakiem. Zjeżdżamy do głównego szlaku beskidzkiego. Jesteśmy już na szlaku czerwonym. Wracamy na Halę Długą. Jechaliśmy nią godzinę i dwadzieścia minut temu. No i tutaj już otwierają się widoczki na Halę Długą. Pięknie jest. Uwielbiam ten górski stan. I tam po lewej stronie na szczycie widać świecący się dach, obok jest schronisko, tam jedziemy.
Business, yeah. Now we starting to talk, let's killing all the progress. Really hard to process, you treat me like an object. Baby, we toxic, can we stay on topic? I feel like we lost it, feel like we lost it. Take my love, don't waste it. Even though I don't mind waiting. Late test my mind racing. What else I have to do, girl, to brace me? Want you, I only want you, yeah. I only want you, I only want you. Pull me closer.
Sielanka w dół się skończyła. Wyjeżdżamy powoli z hali długiej i zaczynamy podjazd w stronę schroniska. Widać już schronisko, więc powoli będziemy kończyć ten podjazd. O, końcówka jest sroga. No już końcóweczka. Schronisko zostawiliśmy po lewej stronie. Jedziemy teraz zboczem Turbacza. Szczyt też jest po lewej stronie. Zjeżdżamy w stronę Starych Wierchów. W dół jadę wolniej niż zazwyczaj. Cały czas ta sama procedura. Nie chcę, żeby Ewa traciła mnie z pola widzenia.
No, I don't mind waiting. Late test my mind racing. What else I have to do, girl, to brace me?
Tutaj ostrożnie środeczkiem. Akurat gorszy fragment szlaku, ale tu jest ładnie. Trudniejszy fragment, który był stromy i kamienisty, mamy za sobą. Masz cały czas ten tryb mocniejszy? Dobrze. Beskidzka rąbanka.
Uff. O jest. Podjazd dla odmiany.
And it's making me weaken.
Za nami dwadzieścia dwa kilometry i osiemset siedem metrów przewyższenia.
It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do. And no
To jest tylko ten fragment, później już jest ten, normalna droga.
fire, and no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better. How I try to sleep, but you're deep in my mind. Got a hold of me when I'm awake, I'm all
Zaczynamy zaraz podjazd, który wyświetlił Garmin na stronie Climb Pro.
power. God knows I try to resist, but you
Do schroniska zostało nam dwa do dwa i pół kilometra. Zatrzymamy się tam, kupimy sobie coś zimnego do picia i być może zjemy jakiś obiad. Zobaczymy.
do. And no one sets my body on fire, and no one gives me shivers like you.
Już przed nami tak naprawdę Stare Wierchy, już niedaleko. Zbliżamy się do Starych Wierchów i zatrzymujemy się w schronisku.
Dawno błota nie było. Postanowiliśmy zmienić trasę powrotną. Nie jedziemy tu niebieskim szlakiem, tylko zjeżdżamy zielonym już do Obidowej. Gdybyśmy pojechali niebieskim do szlaku rowerowego i później wracać musielibyśmy asfaltem, zrobilibyśmy jeszcze osiem kilometrów. Natomiast tym zielonym do Obidowej to są niecałe dwa kilometry. Będzie na pewno stromo. Jest pięknie. Taki mamy piękny widoczek na zjeździe do Obidowej. I ten strumień, pamiętam tą płynącą wodę. Jak byliśmy z Ewą tutaj w marcu, też płynęła tu woda. Można powiedzieć, że zjechaliśmy do Obidowej. Przed nami dwieście metrów do parkingu. Dojeżdżamy do samochodu. Za nami dwadzieścia siedem i pół kilometra. Na tym dystansie zrobiliśmy osiemset sześćdziesiąt dwa metry przewyższenia. To byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!